Witam Was trzeciego lipca dwa tysiące dwudziestego roku. Jak widzicie, znów się lekko odmłodziłem. <laughs> Wystarczyło się ogolić. No nic, ja nie o tym. Jadę dzisiaj w okolice Bydgoszczy, nad fajne jeziorko. Nie spodziewam się tam żadnych fantów, ale spodziewam się wspaniałej zabawy, bo spotkam się z mega pozytywnym człowiekiem. Jest to Janek z kanału Żyj z Pasji. On zaczyna budować swój kanał i mam nadzieję, że jakoś tam się przyczynię do jego sukcesu i że wpadnie po tej wizycie chociaż z dziesięć, może dwadzieścia subów. Na co liczę oczywiście. No tymczasem zapraszam do zabawy. Pojedźmy tam razem. Ale się nie zgadaliśmy, jeżeli chodzi o ten. <laughs> Witaj Janku, cześć, Darek.
Siemanko, cześć. Janek, bardzo miło.
<laughs> Ale fajnie, spójrzcie, co za pozytywny człowiek, jest spotkanie.
Siemaneczko wszystkim, cześć, witam serdecznie.
<laughs> Także dwadzieścia minut się rozminęliśmy, bo staliśmy w dwóch różnych miejscach, nie?
Dokładnie, ale zaraz wchodzimy tutaj.
Fajnie, dokładnie.
Mega.
Patrzcie, ten sławny wehikuł kolegi Janka. Żyj z pasji. Także już wiecie, na jaki kanał macie wchodzić, bo myślę, że naprawdę warto. Pojawia się tam coraz więcej filmów i myślę, że będzie pojawiało się ich jeszcze więcej. Spójrzcie, brodaty, skądinąd znajomy, <laughs> Adi Wejherowo, pozdro braszku. A tu macie mieszkanko pana Janka, patrzcie. <laughs> Fajnie sobie żyje, taki mini Odyn, że tak powiem. Słuchajcie, podział obowiązków. Janek robi wodę, a ja pobiegam po plaży i zobaczymy, kto więcej ustruga. Powiem wam, że jest trochę lipa, jeśli chodzi o fanty, a jeszcze większa lipa, jeśli chodzi o pogodę. Zaczęło nam tu padać. Janek się ewakuował do swojego doblo, aby nie zamoczyć sprzętu. Ja idę teraz właśnie do niego, ale i tak się mega cieszę z tego spotkania, bo jak wiecie, nigdy nie chodzi o fanty, chodzi o dobrą zabawę. A Janek jest takim człowiekiem, z którym się nie można nudzić. Mamy wiele wspólnych tematów. Tak więc idę sobie pogawędzić do tego słynnego Doblo.
Myślę, że jeszcze nie raz usłyszycie o Janku i jego wyprawach, bo naprawdę plany są zacne. No nie uwierzycie, naprawdę nie uwierzycie. Gadam sobie z Jankiem, machnąłem sobie tak nóżką i spójrzcie, dwa ziko. A najśmieszniejsze jest to, że dzisiaj nie znaleźliśmy nic, bo pada deszcz.
Dokładnie, nic kompletnie, same kapsle i tu taki fan.
<laughs> Dokładnie, ale my sobie gadamy, jest bardzo przyjemnie i ja przynajmniej nie żałuję dzisiejszego dnia, bo nie chodzi o fanty, chodzi o spotkanie.
<laughs> Pewnie. Oczywiście.
A powiem wam, że Janek jest naprawdę ciekawym człowiekiem i zachęcam was naprawdę szczerze, odwiedźcie jego kanał, bo myślę, że warto, nie zawiedziecie się. Słuchajcie, deszcz przestał padać, z Jankiem zmieniliśmy sobie miejscówkę i spróbujemy tutaj coś wytargać. Ja już mam pierwszy sygnał, pięćdziesiąt jeden, myślę, że powinna być to złotówka albo pięćdziesiąt groszy. A znając życie, pewnie to będzie zawleczka. Jest to kawał folii aluminiowej. Sygnał sześćdziesiąt cztery i mamy dwa grosze współczesne. A Janek tam się szykuje do wody i zaraz będzie atakował akwen. I słuchajcie, nie mówcie akwen wodny, bo to jest masło maślane. Jak akwen, to wiadomo, że wodny. Zwróćcie uwagę, jaki Janek ma patent. Na plecach ma elektronikę. Tak więc jak widzicie, można wejść do wody z wykrywaczem nie będącym dedykowanym do wody. Powiedz, Janku, jaki to sprzęt?
Jest to X P Gold Max Power.
I daje radę, jak widzicie. Tak więc nie musi to być C T X za dziesięć patoli.
Dokładnie.
Także jedziemy dalej. Dzisiaj zapomniałem swojej sakwy i mam takie tam ustrojstwo. I wpada dziesięć groszy. Oj, pogoda dzisiaj nam nie sprzyja, znów się rozpadało. Ja w tym czasie wytargałem sobie pięć groszy, a Janek buszuje w wodzie. W końcu jakiś fajny nominał. dwa złote plus tamte dwa złote z parkingu i już mamy przeszło cztery ziko. Ja wyciągam tym razem złotóweczkę i mam już około pięciu złotych, ale pójdźmy do naszego przyjaciela Janka, zapytajmy, jak jemu idzie. I jak tam, kolego, ci idzie?
Śmieci same.
O, same śmieci.
<laughs>
No ja mam już pięć złotych.
O panie, super.
Znaczy trzy złote plus tamte pięć z tego parkingu.
Super.
Jedynym minusem sprzętu Janka jest to, że jest obawa, że zamoknie yy, od deszczu elektronika, nie? Ale i tak to się sprawdza. Widzicie. Dzisiaj deszcz nam po prostu nie sprzyja. Zerknijcie, wypatrzyłem jakąś krągłość, a jest nią dwadzieścia groszy współczesne. Jak widzicie, G znalazłem do tej pory. Takie małe G. Tu, gdzie jestem od lat, stały, słuchajcie, ławeczki. Takie tam, wiecie, pili tutaj piwo. I trafiam P R L-ka, dwa złote. Trochę poleżało i czekało na mnie.
Dosłownie pół metra dalej druga dwójeczka z P R L-u. Idę, patrzę, mam sygnał, ale już z daleka gołym okiem widzę dwa grosze. Plaża oddaje same drobniaki, tym razem jeden grosz. Mam piskliwy sygnał osiemdziesiąt jeden i wychodzi taki stopiony kawałek jakiegoś metalu, chyba aluminium. Takiego znaleziska to się nie spodziewałem. Spójrzcie, taka żabka, narzędzie stare, leżała sobie na wierzchu. Ktoś to wyrzucił. No i mamy kawałek złomu. Nie wiem, czy to się uda rozruszać. Wątpię. Pan Sylwester pewnie by dał radę. Deszczyk się uspokoił, a ja przytulam dwa grosze. Miałem teraz sygnał na pięćdziesiąt jeden, a więc chyba złotówka. Albo pięćdziesiąt groszy. Tak, pięćdziesiąt groszy. Powiem wam, że musiałem wykopać niezłą dziurę, żeby wytarmosić kolejną pięćdziesięciogroszówkę. Spójrzcie, co Janek wytargał na oko. Już się napaliliśmy, że to złoto. Ale niestety jest to chyba aluminium. Takie kolorowane.
Chyba tak, pozłacane, nie?
Tak, takie za lekkie trochę na złoto. No i niechybnie przyszedł czas podsumowania. Spójrzcie, jak sprofanowaliśmy doblo Janka. A więc zobaczcie, Janek buszował w wodzie i niestety nie poszło najlepiej, ale ma złoto. Taką, widzicie, literkę M rozlazłą. Także złoto jest i to jest najważniejsze. A ja wytargałem dzisiaj, słuchajcie, około sześciu złotych, z czego dwójka nogą wytargana przy aucie, jakiś kluczyk, no i to fant dnia, jakieś brązy, nie brązy <laughs> i takie tam cążki. A ja cóż, zapraszam do odwiedzin kanału Janka, czyli Żyj z pasji. Może chciałbyś coś powiedzieć, Janku, do moich widzów?
Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Dzięki, Dario, za super spotkanie. Było naprawdę mega fajnie.
Ja również dziękuję.
No i co, widzimy się u Daria na odcinku, u mnie. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.
Zapraszamy. Ja już się pożegnałem z kolegą Jankiem.
Na razie, hejka.
Trzymaj się i widzimy się kiedyś tam nad morzem.
W przyszłości, no. <laughs> Trzymajcie się, cześć.
Cześć, dzięki. No i widzieliście, Janek okazał się bardzo, bardzo pozytywnym człowiekiem. Właśnie takim, jakiego go poznałem z jego filmików. No i bardzo chciałbym, żeby mu się udało, dlatego jeszcze raz namawiam was i proszę, subskrybujcie jego kanał, lajkujcie, komentujcie, dawajcie mu wsparcie, aby jak najszybciej mógł uzyskać te tysiąc subów i puszczać dla was live'y. Ja również dziękuję i zapraszam na kolejne odcinki. Cześć!